Witam na analizie technicznej M B C F X z dniem dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące trzynastego. Spodziewamy się, że rynek będzie dość stały począwszy od dzisiaj ze względu na cienką płynności, jak większość europejskich rynków są zamknięte jak Londyn i Nowy Jork sesje. I tak długo, jak euro-dolary amerykańskie ceny pozostają handel powyżej ogólnego poziomu trendu jeden przecinek dwa siedem osiem zero, to stanowią dobrą okazję kupić tę parę i podjąć pewne zyski w krótkim okresie handlu, a kolejnym celem będzie w kierunku jeden przecinek dwadzieścia osiem i jeden przecinek dwa osiem trzy pięć poziomie. Tak więc każdy spadek cen będzie dobrą okazją do kupna w krótkim terminie. Drodzy przedsiębiorcy, mamy zamiar dokonać G B P dolary amerykańskie analiza techniczna, analiza złota, a euro G B P, więc jeśli chcesz otrzymać te analizy, należy się zarejestrować w naszym formularzu biuletyny, a następnie wyślemy wszystkie analizy, sygnały handlowe i alarmy przez e-mail lub w telefonie komórkowym. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka m b c f x kropka com lub skontaktuj się z nami pod adresem info małpa m b c f x kropka com. Dziękuję i do usłyszenia.